Zazdrość rzadko jest wyrażana wprost. Ludzie nie mówią zazdroszczę ci, tylko raczej maskują swoje uczucia pod różnymi formami. I warto nauczyć się rozpoznawać te sygnały, żeby nie brać ich do siebie. Ja sama przez lata nie zdawałam sobie sprawy, jak wiele niewinnych z pozoru komentarzy w moim życiu to tak naprawdę była zakamuflowana zazdrość. Dopiero gdy zaczęłam analizować reakcje ludzi na moje sukcesy, to zauważyłam pewne wzorce. Bo prawda jest taka, że zazdrość ma swoje charakterystyczne objawy. Najczęstsze sygnały, które widzę w swojej praktyce, to minimalizowanie Twoich sukcesów. To tylko szczęście, miałaś łatwiej, bo w moich czasach to było trudniejsze. Te komentarze mają jeden cel: umniejszyć Twoje osiągnięcia. Miałeś dużo szczęścia, ale ci się udało. Znasz to? Co ciekawe, zazdrość często przychodzi też w formie pozornych komplementów z takim ukłuciem. Ładnie wyglądasz, jak na swój wiek, świetnie sobie radzisz, mimo braku doświadczenia. Imponujące, że dałaś radę bez pomocy. To są te słynne komentarze pozornie wyglądające na komplementy albo pochwały, ale z nieudolnie ukrywaną zazdrością.